Lany poniedziałek. Chyba każdy zna to święto. Następuje ono dzień po Wielkanocy, czyli tak jak Wielkanoc jest w różne dni. I polega ono na tym, żeby polewać siebie nawzajem wodą. I to jest fajne. A dokładnie lany poniedziałek to tak. Przypomina o tym polski obyczaj dyngusa. Poniedziałek wielkanocny panowie oblewali panie, a we wtorek wielkanocny, czyli w trzecie święto wielkanocne, panie oblewały panów. Poniedziałek wielkanocny w tradycji ludowej, lany poniedziałek i zwyczajowy śmigus dyngus to czas niezwykły. I jeszcze jest takie coś jak Prima Aprilis. I dzisiaj wam po prostu powiem, jak spędziłem Wielkanoc, lany poniedziałek i Prima Aprilis. Więc zaczynajmy odcinek. Ja nie mam, widzowie, koronawirusa, tylko po prostu mam kaszel alergiczny. I tak. Zacznijmy od Prima Aprilis, bo to było najwcześniej. Będziemy jechać kolejnościowo. I jeżeli chcecie sobie kupić moje krzesło o takie, to możecie je kupić, link w opisie. Będę sobie kupował lepsze. Nie te krzesło, tylko te, które macie na zdjęciu tutaj. Bo to nie jest mój pokój, tylko po prostu nie chciało mi się iść do mojego pokoju. Rozumiecie, o co chodzi, co nie? I zostawcie taki sam czerwony przycisk jak widzicie na moim paluszku, o tam na dole. I dobra. Prima Aprilis zaczął się może nienormalnie, bo jak była jakaś 3:50, to obsmarowałem mojego brata pastą do mycia zębów. Tak ja jestem. Ale tylko w Prima Aprilis tak robię, żeby nie było. Więc o 3:50 gdzieś, jak się przebudziłem, to obsmarowałem mojego brata pastą. Dobra, wstał trochę na chwilę i poszedł spać dalej. I tylko się wytarł. No i generalnie tak. Potem z rana, jak wstaliśmy, jak nikt nie widział, to odłączyłem telewizor, żeby nie można było oglądać telewizji. No to z Filipem pojechaliśmy. Niestety go już teraz nie mam, więc przez kilka dni nie będzie go na odcinkach, może przez jakiś tydzień, bo wyjechał znowu. Ale po prostu z nim, mojemu tacie, daliśmy jakby Neo, jak jest Oreo, to jest taka podróba Neo. No. I po prostu daliśmy mu je, tylko że posmarowałem to pastą, tak. Prawie już mój tata zjadł, ale oczywiście nie zjadł.
I wtedy, nie wiem, czy też kojarzycie, ale w Ziemku, w Ziemowicie jest taki sklep, kupiliśmy dwa cukierki, dostaliśmy je za darmo. Poprosiliśmy dwa cukierki i dostaliśmy je kompletnie za darmo. Tak, po prostu jak nagrywaliśmy ten odcinek, jak Filip mi robił zemstę, to wtedy było też Prima Aprilis. Więc co? To już tyle było potem, więc przechodzimy do Wielkanocy. No i tak. Wielkanoc była taka jak zazwyczaj, tylko że bardziej covidowo, chociaż w tamtym roku też było covidowo, ale w lany poniedziałek było cieplej. Ale to za chwilę wam opowiem. No bo to tak. Dzień przed Wielkanocą, w sobotę, 3 kwietnia, chcieliśmy sobie pójść do spowiedzi. No to idziemy do tego kościoła. Dobra, miało być spowiedź od 17 do 18. Sprawdzałem na stronie. I my tam czekamy, czekamy, czekamy.
2 hours later.
Czekamy kilka minut. I potem jakaś para przychodzi do nas, podchodzi w tym kościele i się pytam, czy jest spowiedź. My mówimy, że na stronie pisze, że od 17 do 18, więc powinna być. No i czekamy już tam. Dobra, minęło 10 minut, wychodzimy. Nie było spowiedzi. No i smutno, nie mogłem się wyspowiadać. <coughs> I tak, teraz przechodźmy do samej Wielkanocy. A nie, dzień przed Wielkanocą. Bo to było dzień przed Wielkanocą. W sobotę, 3 kwietnia 2021. Więc co, po prostu byliśmy sobie Wielkanoc, wstałem. Zaczęło się dosyć normalnie. Zjedliśmy uroczyste śniadanie i na śniadanie był ten okrutny barszcz, który też dzisiaj w lany poniedziałek jadłem na obiad. Tak. Więc dopiero fragment, jak będzie o lanym poniedziałku, dopiero nagram dzisiaj wieczorem. No, dzisiaj wieczorem później, bo jeszcze jest dopiero 15 za chwilę, za 11 minut. Więc później to nagram, bo jeszcze się pewnie dużo wydarzy. No i był ten okropny barszcz biały. Znaczy, może barszcz biały nie jest aż tak okropny, ale wczoraj i dzisiaj miałem go na śniadanie. Nie, bo w sumie dzisiaj na obiad, ale miałem go do zjedzenia. Ja jestem wege, bądźcie wege. I te tam były sojowe kiełbaski. Jak ja nienawidzę sojowych kiełbasek. No i po prostu nie lubię tego.
Tych sojowych kiełbasek. Znaczy wszystko co sojowe, nie wiem, kotlet z ciecierzycy, sojowe wege burgery, to jest nawet pyszne czasem. Szczególnie wege burgery z Burger King. Ale niestety, takie sojowe rzeczy, takie parówki czy coś w tym stylu, sojowe, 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 to jest nie. Niedobre po prostu. I co? Przechodźmy do lanego poniedziałku. W sensie ja teraz opowiem wam część, ale potem to zmontuję tak, żeby wyszło jako całość. Bo opowiem wam na razie to, co się mi przytrafiło, a potem w dalszej części odcinka powiem wam dalszy ciąg z całego dnia. Więc lecimy. I co? Teraz lecimy z historią z lanego poniedziałka. No to zaczęło się tak, że ja w ogóle, na pewno każdy tak miał, ale ja, gdy jakby już kilka dni przed, nie wiem, jak była końcówka marca, to już myślałem, o północy to zrobię, jak wybiję północ, obleję wszystkich i będę się śmiał, nie? No i niestety nigdy tak nie było, bo zawsze wiedzieliśmy, jakie są z tego konsekwencje. W tym roku oczywiście też tak było. I co? Jakby zaczęło się tak, że wstałem, co nie wiem, była gdzieś 8:30 dzisiaj i wstałem. Dobra. Jak będę mówił, że na górze albo na dole, na dole, to wtedy oznacza, że chodzi mi o górną albo dolną część domu. Więc zszedłem na dół i po prostu wtedy, no i po prostu jakby wtedy sobie posiedziałem tam z kilka minut i jakby ja mam przyszywaną mamę, na którą mówię mamcia, więc nie zdziwcie się, jak będę mówił mamcia. Bo po prostu tego, mój tata pobrał się z moją mamą, no i tak ja się urodziłem. Potem mój tata się rozstał z moją mamą i się pobrał z taką Karoliną, czyli tą moją przyszywaną mamą. No i dobra. I po prostu ja nadal z mamą się prawdziwą widuję. Nie mieszkam z nią już, tylko z tatą i z mamcią. I po prostu no, widuję się z nią raz na miesiąc już.
Zależy. Trochę więcej, trochę mniej, zależy od sytuacji. I po prostu to. Ja tą przyszywaną mamę. Jakby tak z rana, jak jest taka mgiełka, taka do kwiatów do podlewania, to po prostu psiknąłem kilka razy. No i to była pierwsza ofiara lanego poniedziałka. Poniedziałka. I po prostu tak. Następną ofiarą był mój brat. Zszedł na dół, gdzieś może 10 minut później. Ja sobie już jadłem śniadanie, miałem takie placki fajne, kakaowe. I jadłem sobie to śniadanie. I popsikałem brata z dwa razy. Ten mnie wziął do wanny i oblał całego i to najzimniejszą wodą. Naprawdę nie polecam. Tak po prostu do wanny mnie wziął na chama, odpalił wodę i cały mokry byłem. I to z zimnej wody. I trzecią ofiarą była moja siostra. Przyszwana też siostra od tej przyszywanej mamy. Ją urodziłam. I <coughs> jakby ja ją popsikałem trochę lekko, tylko raz po nodze, bo ona ma niecałe 2 lata. Ma, wiecie, duża, duża różnica, bo ja już 11 lat mam, a ona niecałe 2. Ma na rok i 10 miesięcy. I po prostu sobie ją popsikałem też tą mgiełką. I potem jak mój tata wrócił, czekaj, gdzie był mój tata? Mój tata był na treningu takim sportowym, na takim jakby crossfit, wiecie. I wrócił, dobra, chwilę był z 2 minuty, no i ja też pś, pś, i też był zaznaczona, dobra. <coughs> Potem było normalnie, jadłem dalej, już nie, śniadanie już wtedy zjadłem. I jakby potem pojechaliśmy do babci, do mojej babci na obiad. O 12 gdzieś. <coughs> Byliśmy tam do wpół do drugiej gdzieś. Do wpół do 14. I wtedy jak byliśmy na dworze przez chwilę, jak wychodziliśmy z auta, to wziąłem butelkę i pochlapałem trochę tatem. Potem moja siostra zaczęła płakać i w sumie nie wyszło z tego nic dobrego, ale tak. Potem, gdy mój brat szedł na rower z kolegą, chwilę po, nie wiem, tak z 5 minut po tej sytuacji, <laughs> to go troszeczkę tak oblałem tutaj po swetrze. Tak. I Potem, więc tak, jak widzicie, przebrałem się, bo przed chwilą wróciłem z dworu i tam też się z kolegą laliśmy, chcieliśmy oblać takiego pana, ale później wam powiem, za chwilę o tym, tylko najpierw. Powiem wam taką sytuację, że jak wracałem sobie z tego dworu, to chciałem ubrać sobie nowe skarpetki, o takie piękne skarpetki reniferki, co nie? O takie piękne. Chciałem sobie je ubrać i chciałem przypadkowo, pomyliły mi się skarpetki z majtkami i chciałem już ubierać na nogi majtki, serio. No i co? Dobra. Ubrałem sobie te skarpetki i w sumie tyle. Ale tak, zróbmy retrospekcję. No i tak. Wyszedłem sobie na dwór z Bartkiem. Oczywiście ja go tak znienacka chlusnąłem wodą. No i był cały ochlapany. I się laliśmy wodą. Laliśmy wodą. Laliśmy wodą.
2 hours later.
I skończył nam się zapas. No to poszliśmy. No się w sumie ten zapas to był tylko 5 butelek, ale nam się ta jedna wyczerpała, bo każdy miał po jednej wtedy na początku. No to ja poszedłem, na moim ogrodzie miałem butelki. W ogóle ja sobie zrobiłem taką kampę. Znaczy na początku miałem w toalecie w szafce te butelki, ale potem mój brat je znalazł. No to przyniosłem obok kanapy tam. Obok kanapy, pomiędzy szparą ściany a kanapy i tam je wsadziłem. Ale ta przyszywana moja mama, gdy sprzątała dom, to je znalazła. Bo wiecie, na Wielkanoc się zazwyczaj sprząta dom, co nie? Niestety. <coughs> No i dała je na taras. No to dobra. Moja siostra młodsza, ta przyszywana też, niecała dwuletnia. Takie jak jest dziecko niepełnoletnie, to nie dwuletnie, jak to brzmi. I po prostu, no, poszedłem po tą butelkę wody i zdarzyła się straszna rzecz. Ona sobie spała na tym tarasie. I ja wziąłem butelkę i Matylda się obudziła. I powiedziałem, że się Matylda obudziła. I potem dostałem ochrzan, że to, że obudziłem Matyldę. A tak naprawdę ona się sama obudziła. Bo ja tylko powiedziałem, jak się już obudziła, że jak słyszałem, że jak się obudziła, to że się obudziła. No.
No więc dobra, dostałem trochę lekki ochrzan, ale dobra, idziemy sobie dalej. Generalnie idę sobie dalej, lejemy się dalej wodą, lejemy się. Dobra, po chwili mój tata daje nam propozycję, że po co mamy siebie lać, jak możemy kogoś na ulicy polewać. No i to był kategoryczny błąd. Nie róbcie tego nigdy, bo idziemy. Widzimy jedne, dwie osoby przed nami, ale stwierdziliśmy, że były za daleko, więc stwierdziliśmy, że się nie opłaca. Potem patrzymy na światła i tak, widzimy też dwie osoby, takiego pana, nie wiem, powiedzmy w wieku, nie wiem, z 50-60 lat, nie wiem, ale taki dosyć wysoki, siwe włosy. I po prostu była obok niego taka pani, mniejsza niż on. No i oni szli sobie na światłach i my mówiliśmy tak z Bartkiem, proszę, proszę, niech idzie w naszą stronę, niech idzie w naszą stronę, niech idzie w naszą stronę. No i się spełniło to życzenie, poszedł w naszą stronę. I ja go chciałem oblać, ale się wahaliśmy z Bartkiem i to tak wahaliśmy się go oblać i to tak na maksa. No czajcie taką jakąś losową osobę, nie wiadomo, nie znasz jej, tak oblać ją na ulicy tak wodą, żeby wiecie o co chodzi. <clears throat> Przepraszam, jestem zbyt energiczny, rozumiem. No i dobra. No i ja się tego pana tak grzecznie, tak wiecie, tak grzecznie po prostu. Grzecznie się pytam, proszę pana. Ten obraca głowę i taki zamyślony, tak słucha mnie. Nie wiem. No ja go się pytam, a mogę pana oblać? A ten mówi, a dostajesz kiedyś w gębę? Ja mówię, no nie. A on odpowiada, no to nie próbuj. No i wyszło z tego, że się bałem i w sumie popełniłem wielki błąd, że po prostu podszedłem do tego pana, w ogóle obok niego przychodziłem. I co? Bałem się trochę, ale dobra, wróciłem, nadalałem się z Bartkiem. Potem jak już byliśmy 20 parę minut z Bartkiem na dworze, <laughs> tak, dosłownie w jakieś chyba tam pół godziny zeszło chyba tam 5 butelek 1,5 litrowych i tam jeszcze jedna taka półlitrowa, czyli w sumie jakieś 8 litrów wody w pół godziny. Rozlane poszło się woda.
<laughs> No i generalnie pożegnaliśmy się z wodą. Potem Bartek stwierdził, że mu jest zimno, chociaż ciepło w miarę było. Znaczy, pogoda jest taka średnia teraz. Czekajcie, ja wam pokażę. Oj, oj, przepraszam. Taka jest pogoda. Trochę deszczowo. No ale lany poniedziałek, no to musi być przecież deszczowo, jest lany poniedziałek. <coughs> Co nie? No i potem go odprowadziłem. I niestety to był już koniec. Nie. Dobra, nie będę się użalał. Fajnie było. Poza tym, że jakiś facet mi mówił, że dostałeś kiedyś gębę, czyli w sumie, że jakbym go oblał, to bym dostał w gębę. Ciekawe jakby to wyglądało. Oczywiście bałem się, bo pewnie by mnie zabił tam. Ale dobra, by mnie zabił pewnie. Kurde, ten odcinek już jakieś 18 minut ma. Długo. Ale nie no, to się już kończy za chwilę historia. <coughs> Dosłownie za kilka minut się skończy ten odcinek, niestety. I ogółem ja tam... Przepraszam, że kaszlę, ale ja mam kaszel alergiczny, więc jeżeli jakiś kurz się tutaj coś zawieruszy gdzieś, albo jakaś sierść mi tutaj przeleci dużo, to wiecie. Znaczy ja mam na sierść małe uczulenie, ale też czasem kaszlę. Albo jakiś kurz z miśków moich gdzieś poleci. W ogóle dużo mam dosyć miśków. No, ciężko się z nimi rozstać, no wiecie. Czekajcie. Ja wam pokażę. Patryk. Nie, to jest Kuba. Śnieżek. Ten misiek jest nawet starszy ode mnie, z 12-13 lat ma. Mój brat go miał, jak był mały. I on się nazywa Patryk, tradycyjnie. Bartek. Kolejny Bartek. Jeszcze chwila, jeszcze kilka miśków. Tygrysek, nie wiadomo czemu go nazwałem. Mumu. Oczywiście pomidor Patryk. Dziubas, bo ma dziób. I ostatni misiek to jest Bob, leniwiec. Dużo trochę. Znaczy kilka, jakieś 11 tylko chyba. Kilkanaście mam w piwnicy. Ale nie no, tyle mi wystarcza. <laughs> Dobra.
I po prostu to już był koniec. No i co? Dzisiaj będę też nagrywał nutę. I co? To tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. To jest najdłuższy odcinek na moim kanale. 21 minut jakieś. I co? Tradycyjnie pa, nara, cześć, czołem.